Ej, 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 ej.
Halo, halo.
Za uszy się szarpie.
Halo, halo. Uszy.
A nieraz jak se kliknie na głowę.
A.
A wiesz, że ona już gryzak ten?
A.
Jak jej dałam, to se trzymała? Już jak, bo sama nie chwyci se, ale jak ja jej dałam, to popatrz, co robiła.
Jakie ci wyszło zdjęcie?
Trochę się przekręciła.
Do buzi bierze.
To?
Trochę mi się przekręciła.
Popatrz, no raz na zmianę, raz to raz. No przepinda. O, teraz na, no.
Trzyma. Nieraz jej musiałam pomagać, bo se nie mogła trafić tymi, co wystają.
No. Rogami, no. Popatrz, patrz, patrz. No nie.
O, nie mogła sobie tam trafić.
Co to? Co to?
O.
A dzień dobry.
Takie mi wyszło.
Za mgłą, popatrz się.
O.
No przecież to jest aparat in.
A to jest takie dziadostwo, co ma. O, o.
Trzyma, bo jak już jej dałam, to se trzymała. Tylko jej musiałam dać. To se zacisnęła.
Halo, halo. Juleczka.
O.
A teraz lepsze?
Tu, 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 tu.
Się przewróciła, zdążyłam szybko tylko nagrać, jak już się
No
Idzie na wystarczy?
przewraca.
troszkę, ale zrób se tamtym nowym.
No.
Patrz jak, rę-, patrz jak ręce pcha.
Nie da rady robić tamte.
Dlaczego? Co
Tak.
Jedno zdjęcie tylko
się stało?
O, może ona niedługo zęby będzie.
wolno.
Lewą.
Justyna, Justyna, jak to jest, że tu na jedno zdjęcie można zrobić?
A co się ci się...
Nie wiem, bo nie ma karty. Nie wiem, to są dziadowskie telefony.
A może ona niedługo będzie miała zęby już.
To ty mi już więcej zrobi.
Mogą jej swędzić już powoli dziecko.
Co to?
Tak, czasami trzy, cztery.
Co to?
Bo nieraz cztery miesiące to już się
A dzień dobry.
Tak.
zaczynają trochę.
Dzień dobry.
O, patrz, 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 patrz.
Lewą. Cały czas.
No tak? No, gdzie lecisz? Gdzie lecisz? No, powiedz coś. No, powiedz.
Nie za ręce. Zaraz będzie wkładać do buzi, mówiłam.
Zapominam ciągle. Tak? Powiedz do mamy. Zapominam, mama.
Tak, ona teraz będzie na etapie wkładania rąk do buzi.
Tak? No.
No, to cały czas i potem będę albo mówię, albo
Tak? No tak?
No, nie, nie, bo gro, wiesz.
co.
No tak?
O, o, o.
<laughs>
Jej.
Sisi, zejdź.
<laughs> A ty co chcesz?
Sisi, zejdź.
Zdjęcie? Ty, no.
Tata, weź ją z tego koca.
O, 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 patrzy się.
Mam zdjęcie. Nie wolno tu,
O, mama, mama, mama.
Mama krzyczy?
piesku.
Krzyczy mama? Tak? Na kogo krzyczy? Na pieska?
Julciu, Julcia.
Justysiu, ona nie wchodzi do łóżeczka,
Siadaj.
Chodź, idziemy na
do...
Nie,
hajci.
Nie, bo nie da, nie doskoczy, ale do turystycznego skoczy.
nie, nie bier ją za ręce.
Idziemy hajci, chodź.
Tak?
Ale nie wskakuje.
Idziemy hajci? Idziemy? Idziemy dziadkiem gdzieś? <laughs> Idziemy? <laughs>
Bierz i idź. Nakarmię ją idź. Do
Idziemy?
No, no tak.
widzenia.
To, Julciu.
No dobrze mówisz. Nakarmi i na spacer z nią idziesz.
No tak?
Tatusia nie wolno. Idź do tatusia.
Patrz, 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 patrz.
No? Co to? Co to? No?
Ona jest długa, będzie wysoka chyba.
No to niech będzie.
No przecież ty jest...
Bo się urodziła taka krótsza, ale teraz jest długa. Mama mi mówi, że jest długa.
Ale, ale ty je, ale ty jesteś wysoka, Krystian wysoki, no to dziecko też będzie
Cześć, kochanie.
To ona już pięć kilo przeszło ma chyba.
wysokie.
E, na pewno.
No, powiedz coś.
Jutro się okaże.
Powiedz coś do baby.
A zważę się z nią,
Zobacz jak pieśń.
Powiedz się.
ale jutro.
Zobacz jak pieśń.
Powiedz.
Krzysiu, nie mogę cię brać.
No.
Cztery łapy masz?
<laughs>
Powiedz coś do babci.
Masz cztery łapy.
A co ona tak prosi?
Wody nalałeś jej?
Powiedz coś.
Idź jej nalej wody.
No powiedz.
To nalałem jej, no.
Aha, nie chce?
Co to?
Postrzyżeni.
Co to? No tak. No tak. O, jak tymi rączkami się yy, chyta jedną za drugie.
Bawi się.
Tak. No mówię ci. No. Gdzie chcesz iść? Gdzie chcesz iść?
Idź do, do siostry idź.
No gdzie?
Dwa tygodnie miną i trzy miesiące.
Do siostry idź.
Gdzie?
Do siostry idź.
Patrz, jak w czerwcu będzie miała pół roczku, tak?
Bierz ją. Bierz ją.
E nie.
Trzy, czy pięć miesięcy.
Pięć.
Bierz ją.
No, no to już zacznie
Bierz.
W lipcu będzie
zobaczyć.
Nie, w lipcu pięć.
miała pół roczku.
Bierz siostra.
W lipcu będzie miała pięć, a w sierpniu ma pół
Tak?
Bierz ją.
roczku.
Bierz ją.
Co to? Co to?
Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień.
Co to? Cześć! Cześć! No?
Kiedy tak dzieci siadają?
Masz jakąś grzechotkę?
No.
No tak koło pół roku się zaczynają
No tak? No tak?
Tak?
witać, tak.
To już można tak opierać trochę.
Powiedz coś do baby.
No tak trochę.
Powiedz. No powiedz coś.
<laughs>
No powiedz. No tak.
Patrz, jaka jest różnica. Jak ma, niemowlę, to leży.
No powiedz coś do baby.
No. I tak patrzy, rozgląda się.
Powiedz coś.
A G, a G, a G, a G.
Chociaż ona miała jeden dzień się śmiała.
No.
To no.
W pierwszej dobie.
O, o.
Jakie mam przecież, jak mi w tym czerwonym, takim różowym kosym, no.
No, to w pierwszej dobie.
A G, a G, a G.
E, prawą
He.
O, głodna, głodna jest.
też wkłada do buzi.
Widzisz?
Nie jest.
Nie?
Ona tak wkłada.
No ale dlaczego tak wkłada?
Jak będzie głodna, to będzie płakać.
Może ją dziąsła już swędzą.
Swędzą może. A może?
Eee, no.
No a co?
No nie e, tylko tak.
A jak się dzieci niektóre z zębami rodzą? Przecież są takie.
Tak.
Już się rodzą z zębami.
Ja nie słyszałam o takim.
Są.
E, no nie.
Są? No.
Ale potem będzie grymaśno, nie?
Dziąsełka cię swędzą?
Jak zęby będą się przebijać, co?
Ząbki ci pójdą?
O, jak idą, to
Będzie,
Pójdą ci ząbki?
podobno jest. Tak.
będzie trochę.
Każde dziecko.
Płaczliwe są.
Tak?
No to kupisz jej ten żel, żeby...
Pójdą ci ząbki?
Adrian mówi, bo tam co ten brat Patrycji ma córkę, to ma dziewięć miesięcy, to już ma tam chyba jakieś zęby, ale wychodzą jej dalej, to y, jak nie śpi, to płacze co, cały czas.
Pójdą ci ząbki? Halo, halo? Halo, halo?
I tak to jest już ból, bo to jest ból
Cały czas. Mówi, ma jakieś żele, nie żele, a to nic nie pomaga. Mówi,
na
Co to?
że od rana do wieczora
siłę.
Patrzy się na
płacze.
Bo to
telefon.
Na rękach,
boli, nie się to
Weź, że, że ciało sobie obiło, tak trzyma, o tak.
na, jak raczkuje, do zabawy. Jak nie śpi, to płacze.
Ale w ten czas nie widzę. Halo, halo!
Ale ja chyba nie płakam. No zależy od dziecka.
Mów coś do niej, żeby gaworzyła.
Ja płakałam, jak wyszły?
A G, a G, a G.
Chyba nie.
Nie.
G, G, A G, A G, D,
A widzisz, na przykład ta ma dziewięć miesięcy, już któreś jej wychodzą chyba dwójki, a Eliza tej koleżanki ma też dziewięć miesięcy i nie ma ani jednego zęba.
A D, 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 Julcia. D, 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 Julcia.
Mów do niej.
A G, A G, A G, A G,
Jeszcze jej nie idą. A mówiłam ci, że w ciąży jest?
To.
No ta Aneta?
A G, A G, A G, A G, A G.
Bo ma córkę, co po niej ubranka ma niektóre Julka.
Co ty?
Ma dziewięć miesięcy z lipca i teraz jest...
Julcia.
Taka w czerwonym sukience, co była na
I teraz ma
A
weselu.
A G, A
termin na
kojarzę, no.
G, A G.
listopad. To będzie rok różnicy.
I, i co?
T, T, T.
I chłopczyk czy dziewczynka?
Jeszcze nie wie.
Nie wiem.
Za tydzień może będzie wiedzieć.
A? Kopnij, kopnij dziadka, kopnij dziadka.
Wczoraj spała na balkonie.
Ty, ty.
Taka ładna była pogoda do słońca, dwie i pół godziny.
Gdzie tu chodzisz?
I, koś, i kosiarka, y, wujek kosił trawę, to jej się chyba podobało, bo ani nie drgnęła.
O, jakie ma spodenki ładne.
Coś ty.
A G, A G.
A gdzie spa? Na balkonie?
Po co ci tyle nagrywania?
Bo chcę jakby, chcę, żeby gadała coś.
No gada, powiem.
Bo se tamto
Będzie gadać.
O, będziesz
Za parę
skasowałam.
dwie godziny siedziała i będziesz trzymała, czy będzie gadała.
miesięcy będzie gadać.